Hej, cześć, siemanko! Z tej strony Primax i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jest to odcinek ze Śmieszkowic i dziś dzisiejszym tematem odcinka jest budowanie więzienia, tak. Oczywiście jak mój kanał was zafascynuje, jeśli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję na tym kanale, bo brakuje mi tylko siedmiu subskrypcji do czterystu, tak, do czterystu. I dzisiaj właśnie budujemy więzienie. Niestety już przedtem nagrywałem, ale i trochę zbudowałem więzienie, ale przestało mi się nagrywać, więc Lipton. I pierwsze, co chciałbym wam pokazać i później się prześpię, to to, co jest tam. To, co jest tam, naprawdę jest przekozackie, co się udało zrobić. I uwaga, jest to akwarium. A co jest w środku? Boom! Aksolotle! Tak, są w środku aksolotle, tutaj jest różowy, a żółty gdzieś się skrył. No, a żółty wlazł po drabinie. Aha, <laughs> dobra. Tu jest, jak widzicie, żółty, a tu jest, jak widzicie, różowy. Więc mam dwa aksolote, aksolotle. Dowiedziałem się, że się je rozmnaża poprzez um, tropikalną rybkę. Tak, przez tropikalną rybkę. Tu się trudno wchodzi. O, dobra, jestem. I jak widzicie, możecie też nadać im imiona. Chociaż będzie ich tu kiedyś bardzo dużo. Ale są dwa, jak widzicie. Tu jest różowy, a tu żółty. Więc my już wychodzimy, idziemy spać, idziemy znowu budować więzienie. Już troszeczkę zbudowałem. Wiem już, jak to będzie wyglądać i wygląda to fajnie i jest to duże. Na pewno jest to większe więzienie niż te z pierwszych Śmieszkowic. Więc dobra, my idziemy spać. I ogólnie zostawcie też kciuka w górę, jeśli wam się odcinek spodoba. Więc dobra, też możecie mi komentarz. Ale dobra, już nie żebrę. Już nie będę żebrać. Więc dobra, idziemy na dół, już na miejsce, gdzie więzienie będzie stać. Oczywiście wpadajcie na kanał e, Wojtek versus, mój drugi kanał. Taki z mojego życia bardziej prywatnego, można powiedzieć. E, I może się w ogóle też zakończyć film w jakimś momencie, bo właśnie tak miałam przed chwilą. E, I na Google, który ciągle mi grozi, że zbanuje mi kanał, co mnie wkurza, w sumie to nie zbanuje, ale zgłosi i to mnie wkurza jak fix, ale i tak do niego wpadajcie. I na C B, Cabelix, możliwe, że tak to się może czytać. Cabelix, ja tak będę to mówił. Cabelix przerwa, tak, bo on ma przerwę. Więc patrzcie, tu już widzimy więzienie, także na Gnomek, pan Gnomek, który teraz nie nagrywa filmów, ani się nie odzywa, nie wiem co z nim. I Playbox, dobra, więc i mister Powiedział, który nic nie wrzuca. Dobra, jak widzicie, jest tu takie więzienie, tak ono będzie wyglądać na takiej podstawie. Według mnie jest naprawdę spoko. Jest naprawdę fajne. Takie duże, na pewno większe. Nie będzie ono miało, okej, znaczy nie, będzie miało właśnie pełno takich pojedynczych okien w celach będzie miało. Więc co? E, my już się tu budujemy na górę. E, mogą wziąć wiadro z wodą. A ja mam wiadro.
Em, nie zostało mi jeszcze tak mega dużo tego, chociaż tam jeszcze mam pięćdziesiąt. Dobra, zeskakujemy, zabierzemy to pół serca. No mało i będziemy strzelać wiadra, jak będzie potrzeba. Zejścia, w sumie to nie strzelać, ale rozleję. O, idealnie. Więc co? Budujemy właśnie więzienie. Już od długiego czasu planowałem to więzienie. Budujemy go na razie od frontu najbardziej. No, rozbudowujmy go od frontu. Ło, jest to masywne więzienie. Oj tak, chyba będę musiał dać pauzę i więzienie i przepalić te. Zrobić stone bricki jeszcze. Bo nie jestem pewny, czy mi starczy. Dobra, zrobimy sobie jeszcze dwa poziomy. Wow, tu już jest wysoko. Dwa poziomy, e, takie jak teraz robię. To jest ten pierwszy i później będzie drugi. I to będzie już koniec, jak chodzi o wysokość. No, jest to wysokie więzienie. Chociaż jeszcze nie wiem, może jeszcze będzie wyższe. Hop, hop. Dobra, i teraz jeszcze jedno, tak trzy do góry. I będzie ok. <laughs> I taki będzie na dobre, na wysokość. Wow. Tu będzie taka cela dla niebezpiecznych. Tak, tu na samej górze będzie cela dla niebezpiecznych, że, że nawet jakbyś chciał uciec, to nie uciekniesz, jeśli nie będziesz miał nic, bo spadniesz z wysokości. Się będziesz respił w klatce. Muhahaha. Pewnie tak mówię, a kiedyś tam mogę trafić. No. Chociaż zróbmy to jeszcze wyższe. No. Zróbmy to jeszcze na poziom jeden. Taki, łoj, to będzie wysokie. To będzie, ludzie, wysokie. Chociaż ja już widzę, że będę musiał zrobić te e, poza odcinkiem, dorobić tych stone bricków, poza, jak będzie pauza. O to mi chodzi. I myślałem, że to będzie pierwszy film z montażem, ale musiałam usunąć tą apkę. Filmora Go się nazywa. Dobra. Takie będzie po całości. Możemy zrobić już w sumie dach. Chociaż nie wiem, pierwszy zobaczmy, jakie to jest. Więc spływa woda. I po drodze sobie ją zabiorę. Dobra. I zabieram wodę i spływam na dół. No tak będę schodzić. Dobra. I więzienie jest to... Tak... Łe tam! One będzie jeszcze dużo wyższe. Oj tak. To się z góry wydawało dużo wyższe. Oj no, to jest małe. Jeszcze do tego poziomu. Jeszcze do tego poziomu, jaki ma być. One będzie gdzieś do tamtąd. No, czyli jeszcze drugie tyle. Ojejciu. To mi nawet nie starczy tych stone bricków. Oj, to klopsik. Nie powiem. Ale dobra, zróbmy z tylu stone bricków, ile się da. E, nie wiem, czy tak wejdę. Powinnam tak wleźć. Bo jestem Parkour Wojciech. Tak, jakbyście nie wiedzieli, moje imię to Wojciech. Czy inaczej Wojtek.
Tak się nazywam. Ciekawe mi, ciekawe mnie strasznie, jak ma na imię Shibos, który teraz się nazywa Cabeilix. Ciekawi mnie strasznie, jak on ma na imię. Ale okej. On mieszka we Francji. Chyba. Chyba on mieszka we Francji. Z tego, co ja się orientuję. Ale dobra, to przedzielamy na pół. I mamy maksymalnie tyle będziemy mieli stonebricków na zostanie, czyli pięćdziesiąt. No, pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć. Hmm. Nie wiem, czy to dużo. Mało raczej. Starczy na jeszcze jedno taki poziom, jaki teraz robię i może jeszcze jeden i do połowy. A nawet nie do połowy. Więc no. Krucho. Ej, my stąd możemy skoczyć. To jest hardkorowe. Nie, nie zrobię tego. Dobra, za wielkie ryzyko. I tu gdzieś już będzie bazaltowa taka linia, która odznacza, gdzie jest połowa naszego więzienia. Więc no tu już będzie bazaltowa linia, która tak jakby właśnie odznacza, gdzie jest połowa. Spływam na dół. I mam wodę. Dobra, jak to jest? No, jeszcze małe. Jeszcze małe. Ale ładne to więzienie, podoba mi się jego zamysł. Będzie miał pełno takich pojedynczych okien. Mm. I nie wiem, jakie będzie od góry, bo to trochę będzie głupie, jak to, jak to więzienie będzie takie... Takie... Hmm. No wiecie, płaskie u góry. Nie wiem, czy nie zrobię czegoś takiego, takiego zaokrąglenia. To by fajnie wyglądało, zaokrąglenie. To by fajnie wyglądało. Chyba coś takiego zrobimy. Zaokrąglenie takie. No spoko. Dobra, be-, muszę zrobić więcej z tych półpłyt. Znaczy, jakich półpłyt? Dzisiaj strasznie coś gadam dziwne rzeczy. Czekaj, co to jest za skrzynka? Sekret? Wow. E, dobra, a tu? Nic. Dobra, odkryliśmy jakąś sekretną skrzynię. Więc dobra. Mam nadzieję, że się teraz nie przestanie nagrywać w jakimś momencie. Oby nie. Łe, tu jest pan Kostuś. Ała! Kostek. Dobra, widzowie, jestem znowu. E, tak, przestało mi się znowu nagrywać, zgadliście, ale połączyłem to na telefonie i już możemy działać. Tylko sprawdzę, czy się nagrywa. No, nagrywa. E, tak. Mm, o Jezu. Co ja zrobiłem? Czemu nie da się tego włączyć? Um, o, no <laughs> dobra, przepraszam za ten wstęp. I w sumie to nie wstęp, bo już wcześniej się nagrywało. I co? E, kontynuujemy budowanie więzienia. Więc co? Idziemy. Możliwe, że ten film też się zakończy oczywiście, ale posuwałem pełno plików, oczyściłem kompa na takiej aplikacji, która zawsze mi pomagała.
A więc powinno być dobrze. Bo na przykład tamten odcinek z aksolotami trwał czterdzieści minut, to nie wiem czemu nagle osiem minut trwał film i już się przestał nagrywać. Nie wiem. Ale dobra, czy ja mam jakieś pochodnie? E, wydaje mi się, że nie. By trzeba stąd zabrać. I dam je obok farmy, żeby dało się tutaj siać, bo się nie da. No. I w końcu się da tu siać. W ogóle motyka też by się przydała, ale dobra, ogarnijmy sobie kilof, bo ja wcześniej na tej pierwszej, pierwszej części przetapiałem żelazo, ale ona się usunęła. Więc to, idziemy po te żelazo, które przetapiałem. Mm, ja mam też te kwiatki, kwiatki, czyli najlepsza rzecz. Mam też pliki Śmieszkowic zapisane na tym komputerze moim, więc jeśli pliki się znowu coś skraszuje się te Śmieszkowice, to mogę je przegrać znowu i powinno być dobrze. Więc co? Bieremy żelazo, robimy jeden kilof. Dobra, jeden na razie starczy. Lecz e, potrzebowałem stone bricków. Więc e, je sobie przepalę. Ale to już poza nagraniem. Bo po co macie oglądać, jak przepalam stone bricki, no. Halo, chyba to nie jest za ciekawe. <laughs> Więc dobra. E, będę musiał coś pokopać. Więc co, widzowie, widzimy się, jak już przepalę te stone briczki.
Two thousand years later. Six. A few moments later.
Widzowie, nie uwierzycie, co zdobyłem od wędrownego handlarza. Dwie ryby tropikalne i rozmnaża aksolotka. Tak, będę miał trzeciego aksolotka. Tak, będę miał trzeciego aksolotla, więc schodzimy i co? Pisało na Wikipedii, że się je właśnie rozmnaża tymi rybkami. Więc sprawdźmy. E. Nie? Co? Już pisało na Wikipedii, że się rozmnaża tymi rybkami. Ej, to jest jakieś oszustwo, chyba że pieczonymi? Nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzu, bo pisało na Wikipedii, że się tymi rybami to rozmnaża. To jest jakieś oszustwo. Patrzcie, no. Nie da się. No co się tak mnie uczepiłeś? Nie da się ich rozmnażać. Napisało na Wikipedii, czekać, ja wejdę na Wikipedię i poczykam, bo mi ostatnio tam pisało, jak byłem na Wikipedii Axolotl, także da się je rozmnożyć, pozyskując tą rybę tropikalną. Ten dom w ogóle będę wyburzenie, w którym jestem. Więc dobra, poczekajcie na chwilkę, no szkoda, no szkoda. Widzowie, wiem, jak popełniłem błąd. Byłem w mojej tajnej bazie po kolejne emsy i zobaczcie.
O, przeczytałem na Wikipedii, po prostu źle czytałem. Pisałem na Wikipedii, że karmi się jedynie e, wiad-, wiadro z tropikalną rybą w wiadrze właśnie, a nie w tym, nie zabitą, więc niestety źle przeczytałem i zmarnowałem dziesięć emeraldów swoich, ale no niestety <coughs> no chyba zostało mi teraz chyba z dziesięć tylko emeraldów, więc no trochę lipa, ale zobaczmy, czy da się rzeczywiście je karmić taką i powiedzcie, oby był jakiś fajny aksolocik. Jeśli się da. Dobra, karmimy. Da się? O nie! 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 No chyba jakiś żart! Widzowie, czekajcie, muszę skoczyć znowu do mojej tajnej skrzynki po emsy. Nie no, jakiś żart! Dobra, widzowie, okazało się, że ten wędrowny handlarz nie handluje tą rybką, nie sprzedaje już jej, no i gdybym tylko ten aksolot nie zabił tej ryby, to bym miał kolejnego, ale nie. Musiał. Ale jestem teraz wkurzona na tego żółtego. Oficjalnie ja sam tego żółtego nazywam Baran. Ten żółty ma na imię Baran, do tego różowego możecie wymyślić nazwę, ale żółty aksolotl nazywa się Baran. Bo tak mnie wkurzył. A, nie mam siły do tego jednego aksolotla. Naprawdę tak mnie wkurzył ten jeden. A, gdybym on mnie nie zabił tego, to bym miał kolejnego aksolotla, ale nie. Będę musiał później po odcinku poszukać dwóch ryb tropikalnych, ale one są w ciepłych oceanach, których u nas nie ma. Więc nie wiem, jak to zrobię, ale dobra. Mam kolejnego kobla, mam jedenaście, dwanaście staków. Za moment policzę. Tu nadal jest dwadzieścia jeden. Wow. Aha, to już mi się nie mieści do E Q. No widzicie. Akurat nawet przygotowałem tego Emsa. Te pięć Emsów. Na tą rybkę. A tu... O, tu jeszcze jest. A tu się okazuje, że nie ma. Dobra, ile mam staków? Um, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście i osiemnaście. jedenaście staków i osiemnaście. Więc dużo. Starczy na dokończenie jednej e, tamtej ściany, to tamtej to około pięć staków zejdzie. Stanie mi sześć staków. I jeszcze później może uda nam się jedną całą ścianę. Może. Zależy. Ale dobra. Idziemy. Ale kurde, taki pech. Taki pech z tym aksolotla mi jakby nie wypuścił. Muszę zobaczyć tą reakcję na odcinku. Muszę. Ale dobra. Tą reakcję, jaki byłem zrage'owany.
Muszę to zobaczyć. Ale dobra. E, właśnie, jeszcze tego nie przerobiłem. I bazalt przy okazji zabiorę, no właśnie. Dlatego dobrze, że jeszcze tam nie pobiegłem. Ale pierwszy sobie przeróbmy. Będzie to tyle samo, bo to się... A nie. Tu już muszę tak. A nie, nie musiałem. A nie musiałem. Dobra. I tu już na szesnastki. Dobra. To jeszcze tutaj. Dobra. Jest dobrze. E, właśnie z tej presji zapomniałem włączyć wam muzy- O nie. Nieważne co tam było. Nie przejmujcie się. Ale dobra. Mm, skoczmy po bazalt. E, zaczęło mi ladżyć. Ale tak trochę. Mm, da się przeżyć. W ogóle będę miał za około tak rok nowego, nowy komputer za chyba cztery tysiące on miał być. I będzie mi mniej ladżyć, będę miał shadery na odcinkach. Co będzie wręcz przeepickie, będzie to dobry komputer. Oj tak, dobry. Bo sobie zarabiam. Tak, zarabiam. Więc dobra, czekajcie. Po co ja tu przyszłam? A, po bazalt. Bazalt mam w mojej skrzynce na drodze. A nie, czernit. O, czernit. Pomyliła mi się nazwa. Dobra, muszę też tro-, fajnie, bo gdybym sobie trochę ogarnął te rzeku. Dobra, to tak, tak, dobra. Tak będzie okej. E, mogę zrobić wypolerowany czernit? Mogę. A to się robi z czterech. Wtedy mi nie starczy. Zróbmy to z takiego. Będzie dobrze. Uż, będzie dobrze. Powinno być. Więc dobra. Lecimy. W ogóle w tej drugiej części odcinka leci inna muzyczka. Tak, inna, bo zawsze leciała ta ty, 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 ty. Jestem sam na serwie, jak zawsze. Ja gram najczęściej na Śmieszkowicach zdecydowanie. Adam najrzadziej, Michał w drugi, na drugim miejscu najczęściej. Widać, że to był Michał, bo on z-, nie umie zamykać drzwi. On ma wbudowane do mózgu, że po prostu nie umie zamykać drzwi. Tak samo jak ja na przykład nie umiem Godbridge'a. Chociaż umiem na trzy kratki Godbridge. Czy wiecie, że tak się budujesz i tak idziesz po prostu i stawiasz bloki. To umiem na trzy kratki. Nie zawsze, ale udaje mi się czasami na trzy kratki, więc jest dobrze. Teraz mam też nową właśnie myszkę. Właśnie, zapomniałem powiedzieć. Patrzcie. Jak głośno klika. Wiem, że głośno, nie wiem, czy tego, czy to będzie słychać na odcinku, ale kloc. Nie wiem, czemu mi to wygląda na wieżowiec, ale nie, to nie jest. Dobra. E, więc wejdziemy sobie tam na górę. I tam już zrobimy pasek z czernitu. I tam już będziemy zaokrąglać, bo to już jest wysokie. No. Chociaż pasek z czernitu będzie niżej. No. Pasek z czernitu będzie niżej. Gdzieś tu. Albo nie. Zróbmy go tam. Albo nie, dobra. Na razie nie róbmy paska z czernitu, później to ustalę. Więc co? Oczywiście parkurowy Wojciech w akcji. Parkurowy Wojciech w akcji jest.
Hop. O nie. Dobra. Parkurowy Primax lub Wojciech. Napiszcie, czy jesteście parkurowy Primax, czy parkurowy Wojciech Team. Ja jestem parkurowy Wojciech. <laughs> Dobra. E, mam dużo tego. Naprawdę dużo. Więc co? Jakby dało się ożywić w Minecraft, byłby jakiś czar, że da się ożywić tego moba, no to ja bym ożywił tą tropikalną rybkę i bym ją złapał do wiadra i rozmnożył tak aksolotle. Oj tak. Ja mam tyle tych tropikalnych ryb, trzy, że udałoby mi się rozmnożyć raz. Dobra, na jeden taki pasek idzie stak. Staki trochę. Więc dużo. No. Chyba już będziemy powoli kończyć. No, będziemy już. Dobra, zróbmy jeszcze raz na trzy. I tu będzie już najwyższa cela. A nie, najwyższa cela to będzie ta, ta cela dla niebezpiecznych. I ona będzie na samej cienkiej górze. I wiecie, o co będzie chodzić w celi dla niebezpiecznych? Cela dla niebezpiecznych będzie bardzo dla niebezpiecznych, ponieważ będzie nie dość, że na samym, samej górze, to jeszcze to będzie tak, że nad tobą będzie lawa. Będziesz cały w obsydianie, nad tobą będzie lawa, e, obok ciebie będzie lawa, po prostu z każdych stron będzie lawa, że jak będziesz próbował rozkopać obs, to będzie się na ciebie wylewać lawa i będziesz ginąć. Więc no będzie to dobre. Dobra, w sumie to nie dobre dla tego, który tam jest. Oj, dla tego, który tam jest, to nie będzie to dobre w żadnym sensie. Dobra, zróbmy to już tak, jakby to miało wyglądać. Czyli jakie to będzie szerokości. Mam już na to fajny pomysł. Na to więzienie, ale wysokie one wyszły. Oj no. Dobra, takie. Nie będzie ono jakoś wielgaśne, chociaż to jest chyba drugi największy budynek na Śmieszkowicach. Więc i tak duży. Nie będę to się speedbridge'ował, umiem, ale nie będę. Za wielkie ryzyko. Naprawdę. To jest duże ryzyko. Mm. Zrobię taki... Zrobię taki zaokrąglony dach, to będzie fajnie wyglądać, żeby to nie było takie prostackie. O nie! Co ja zrobiłem? Źle obliczyłem. Co to było za jakieś... Więc musimy zrobić tak. Ale dobra. Niech już tak zostanie. Później to zepsuję. Jak będę miał czas. Zapewne poza odcinkiem. Więc dobra. What? A w sumie to dobrze postawiłem. No. Dobrze to postawiłem. Tylko teraz, czy to tak, czy to tak.
Tak. No. Zrobimy tak. To jest takie zaokrąglone, śmieszne. Ale to będzie chyba fajne. Powinno być fajne. Dobra, tak. I właśnie to, gdzie jest to zaokrąglone, to będzie cela dla niebezpiecznych. I tam będzie się wchodziło, że do samej, można powiedzieć, celi z tąblików, ale później tam będzie taka malutka kostka na, że takie, że siedzisz w takich czterech kratkach. O Jezu, to będzie bardzo, nie no, trochę większe. Żeby tam więzień miał chociaż jakieś, chociaż trochę komfortu. Zapomniałam słowa, ale już sobie przypomniałem. Hmm. Dobra. W ogóle e, mister Torpedzia, czy tam, czy to był Gnomek, czy Playbox, nie wiem, już nie pamiętam. Mówili, żebym nie budował na tym, na odcinkach, ale wytłumaczę, dlaczego chcę budować na odcinkach, bo chcę, żeby to było tak jakby na odcinku. Bo chcę kiedyś, jak już Śmieszkowice będą tak mocno rozbudowane, włączyć ten odcinek i sobie przypominać te stare czasy, jak to wyglądało, jak jeszcze tego budynku nie było. Żeby było, wiecie, tak, że po prostu było pokazane na wideo. Chyba rozumiecie, o co chodzi. Po prostu nie oglądajcie tego filmu, gdzie buduję, jakby się, jak nie lubicie takich, no to jest rozwiązanie. Właściwie dobra. Pierwszą to już kończymy powoli. To zaokrąglenie, znaczy w sumie nie. Jeszcze nie kończymy. Ile mi jeszcze zostało? Nie tak dużo. Dziś na odcinku nie, nie dobudujemy tego całego. Możliwe, że po dziesięciu minutach się... Nie, już jest czternaście, dobra. Czyli już jest większy sukces. Bo wcześniej się przestawało po dziesięciu minutach przestać nagrywać, a teraz już jest dużo. Wow, nie wiem, czemu się czuję, jakbym budował wieżowiec. Ale tam jest wieżowiec, który jest naprawdę potężny. I właśnie dobudowałem tamtą ścianę, więc tylko jeszcze tylnia ściana i wieżowiec będzie gotowy od zewnątrz. Nie licząc dachu. Ale to też przyjdzie na to czas. Możliwe, że będzie live, jak będę miał surowce do budowania właśnie wieżowca. Ale live'y są na Twitchu. Pamiętajcie, live'y, możliwe, że jeszcze będzie jeden live'ik, ostatni na YouTubie. Znaczy kiedyś jeszcze będą. Będą czasami na Twitchu, czasami na YouTubie. Ale chyba częściej na Twitchu. I wpadajcie na mój Twitch. Primax podłoga jedenaście nazywam. Z małej litery Primax. Podłoga jedenaście. Tak samo jak w Roblox, ale że P jest z małej. No. Więc wpadajcie na mój Twitch. E, ja wam będę na odcinkach mówił już, kiedy będzie live. Którego, że na przykład szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wtedy nie będzie raczej, ale tak sobie powiedziałem. Akurat tę datę.
Dobra. Takie zaokrąglenie. Już powoli będzie dobre. Ło, ale to będzie śmieszne. Fajne. Mam na to spoko plan. Jak to zrobić, żeby to było fajne naprawdę. E, już mi brakuje. Bo jest to fajna budowla. Niby więzienie. Niby więzienie i więzienie... Nikt chyba nie lubi więzienia, ale jak chodzi o wygląd, więzienie jest ładne. Chociaż takie ze stone bricków. Ale ładne. I wpadajcie też do mojego opisu oczywiście, bo w opisie też znajdziecie dużo faktów. Na przykład jaki jest mój Discord. Wpadajcie na mój Discord, moja nazwa to Wojtek Wykrzyknik, a ten hashtagiek to chyba jeden, jeden osiem zero dziewięć chyba, z tego co pamiętam. Ale zajrzyjcie po prostu do opisu, tam jest powiedziane. Dokładniej. Dobra. Wow, już kończę. Już kończę to więzienie. Oczywiście w więzieniu